Serce i rozum. Czemu serce jest tak słabe, skoro mówi się, że serce jest ważniejsze? A rozum, i mówi się też, że rozum to centrum sterowania. Wyobraź sobie serce i rozum, jak idą za rękę przez życie. Serce, mięsień, nieosłonięte, na chudych nóżkach <laughs> i rozum, który ciągnie to serce za ręce. Rozum, wyobraź sobie, jak orzech, twardy w skorupie, idzie i rządzi. I serce sobie myśli: o, jakie piękne widoki nad przepaścią. I rozum, widząc to, mówi: chodź, nie zbliżaj się do tej przepaści, tam jest niebezpiecznie, jeszcze spadniemy. Chodź, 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 chodź. No i wyobraź sobie, jak idą i jak rozum ciągnie to serce. Serce nic nie mówi. Serce tylko pragnie. Idą sobie, idą i rozum komentuje. Tu nie, związki, nie, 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 coś ty. No przypomnij sobie, jak cię ostatnio zdradził. Nie, zamknij, zamknij serce, idziemy dalej. Nowe projekty. Nie, nie, nie rozpoczynaj nowego projektu. Jeszcze ci nie wyjdzie. Będzie klapa, porażka i śmiech na sali. Będą cię ludzie palcem wytykać. Jeśli jeszcze się skompromitujesz, splajtujesz, będziesz mieć kłopoty, załamiesz się, nie dasz sobie rady. Już wiem, wiem, że sobie nie dasz rady i będziesz płakać jak zwykle. Idą dalej. Jakieś pasje. I rozum, no jakie pasje? Co chcesz wymyśleć? Daj sobie spokój z tym. Czy będziesz tam, co z tego będziesz mieć? Z tego nic nie będziesz mieć, a poza tym ci nie wyjdzie. Ty w ogóle nie masz zdolności, twoje palce, ty nie masz zdolności manualnych. Serce nic nie mówi. Rozum ciągnie to serce, racjonalizuje, komentuje, ostrzega, doradza. I serce idzie, idzie za tym rozumem, aż w pewnym momencie rozum czuje, że nie może tego serca jakby uciągnąć, że serce się zatrzymuje. Serce się zatrzymuje i myśli o widoku nad przepaścią na samym początku. I czuje, że chce tam być. I rozum widzi, że sytuacja staje się niebezpieczna, że to serce za bardzo tego pragnie. I okazuje się, że on nie ma takiej siły, żeby je utargać na siłę. Może racjonalizować, może doradzać, może ostrzegać, ale serce może nie posłuchać. I kiedy się rozum orientuje, że serce już jest blisko, żeby się zbliżyć do przepaści, jest najbardziej przerażony Jak może, jak do tej pory. I mówi: „Jezus, co ty chcesz odpierdzielić? Chyba nie chcesz iść na tą przepaść. Spadniemy, zginiemy i to jest wszystko i koniec”. Ale serce już odwraca się w tamtą stronę i rozum nie ma, ma argumenty, ale nie jest słuchany. Dlatego, że dlaczego serce nie zrobi czegoś takiego i nie powie: „A właśnie, że pójdę, właśnie, że pójdziemy, ty mnie poprowadzisz, bo ty znasz te ścieżki, wiesz, które są bezpieczniejsze i idziemy właśnie”. I dlaczego serce tak nie powie? Dlatego, że serce nie generuje myśli. To jest rola umysłu. On ciągle generuje jakieś myśli. To bierze też dużo energii. I kiedy on się orientuje, że jednak serce jest zdecydowane, to on się wtedy podporządkowuje i idzie za sercem. I wtedy serce prowadzi, a rozum idzie za. I co on robi? Mówi: „To idź już tam bardziej po lewej stronie, bo tu z prawej to spadniemy. Tam jest też taka twardsza droga, tam będzie bezpiecznie, jak już tam potrzebujesz iść. No dobra”. No i tłumaczy się po drodze. I tak sobie wyobraź, jak tak idą, <laughs> jak te głosy cichną i wyobraź sobie, że rozum mówi do serca, <laughs> tłumaczy się. A, bo wiesz, bo to ja muszę dbać o nas, bo mi chodzi o to, żebyśmy przeżyli, no. Ale to nie jest tak, że ja nie lubię się nowych rzeczy uczyć. To jest nieprawda. Ludzie już wiedzą, że jest neuroplastyczność, że jest ta neurogeneza, synaptogeneza, że mi się wytwarzają te nowe neurony i nowe połączenia. Ja się lubię uczyć, bo patrz, jak mi to fajnie idzie, jak to się wszystko wytwarza. Tylko ja lubię się uczyć rzeczy ciekawych dla ciebie. Ja muszę wiedzieć, że ty tego chcesz, że ty sobie poradzisz. Bo później płaczesz i cierpisz i pękniesz na pół. Bo tak naprawdę rozum nie czuje. On nawet może być operowany bez znieczulenia. On racjonalizuje, komentuje, doradza. I tak się żali temu sercu, a serce prze do przodu. <laughs> A rozum mówi: no w lewo, w prawo, tu pójdziemy, tam, dobra, do góry, tu skrót, tu skrótem może i tłumaczy się, że. Bo wiesz, u mnie to jest tak. Ja działam na zasadzie tego, co mam zapisane. Mam korę przedczołową, która się niedawno wytworzyła i która tak racjonalizuje, co mam zrobić. Ale ta kora przedczołowa i tak jest bezsilna, to jest hipokamp, są emocje, jest ta, wiesz, ta przysadka mózgowa, która wydziela te hormony jak chce i nie panujemy nad tym, dlatego że tam nie ma połączeń do kory przedczołowej, więc ona nie ma wpływu na to. Więc zanim to się wszystko do kory dostanie, to rządzą emocje, rządzą działania nieprzemyślane. I wtedy mamy kłopoty. Dlatego ja się boję zmian. Ja się boję pochopnych decyzji. Tu jest ryzyko, że coś się stanie. Bo mam takie zapisy. Ale jak ty czegoś chcesz, serce, to ty musisz się nie wahać.
Mnie nie słuchać, bo ja cały czas gadam, ja cały czas wytwarzam nowe myśli. Ja cały czas działam na zasadzie tego, co już było. Mam dużo obszarów, zapisów i nie jestem w stanie przewidzieć nic do przodu. Działam na zasadzie zapisów, wspomnień. Więc potrzebuję ciebie, serce, do tego, żeby razem iść w dobre miejsce, w dobrą stronę. I takie to. Przemyśl to. <laughs> Przemyśl sobie to z tym sercem. Poczuj sobie to, jak to jest. I spróbuj sobie przypomnieć, jak było, kiedy posłuchałaś, posłuchałeś tego serca. Co wtedy się stało? Czy coś nie wyszło, czy... Bo ludzie, którzy serca nie słuchają, bo mówią, że to jest głupota tam, trzeba przemyśleć swoje cele. To są nieszczęśliwi ludzie, to są ludzie, którzy mają wypalenie zawodowe, którzy są w miejscu, w którym nie chcą być, bo tego serca nie posłuchali, nie słuchają. Są też ludzie, którzy mówią, że tylko rozum, ale oni słuchają serca, tylko nie mają tej świadomości. Robią to, czego chcą, stawiają granice. Ale jak my wcale nie słuchamy tego serca, to nam to serce na końcu zachoruje. Bo serce to jest miłość do siebie. Bo znasz na pewno tą przypowieść, miłość łaskawa jest, cierpliwa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. I zamień sobie miłość na serce. Serce wierzy, pokłada nadzieję. Zawsze jest. Ale nie gada, nie racjonalizuje tak jak umysł, nie wymyśla, nie generuje myśli, które nie są prawdziwe. Nie wierzy w nie. Ono jest i pragnie. Jest ciche. Więc jak czegoś w życiu chcesz, to najpierw poczujesz, że tego chcesz, a później wchodzi rozum, racjonalizuje, odwleka cię od tego, nie chce ci się, prokrastynacja, wymyśla, że okna trzeba umyć, że trzeba teraz ważniejsze rzeczy zrobić, trzeba iść teraz do dentysty, teraz trzeba pozałatwiać sprawy ważniejsze. To jest wszystko robota umysłu. Dlatego przy sercu jest tak, że się lekko ryzykuje, lekko się naraża, czasem się dostanie kopa w serce i trzeba to przeżyć.
Ale przez to się uczymy tej drogi do siebie i drogi do szczęścia. Wszystkiego dobrego. Beata Prysok, rozwój osobisty. I jeśli potrzebujesz konsultacji u mnie indywidualnej, zapraszam. Zapraszam Cię też do wykupu mojego kursu, który nie jest drogi i jest o tym serce, dusza, umysł. I jest też o zmianach. I może Ci pomóc w tych zmianach. I znajdziesz go w zakładce informacje tu u mnie na Facebooku. On jest do odsłuchania. Jest pięć podcastów, trzy nagrania wideo. I może Ci pomóc w zmianie. Może Ci otworzyć umysł, poszerzyć świadomość. Wszystkiego dobrego. Beata Prysok.